Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego osoby z A D H D tak często odkładają rzeczy na później? Odkładanie rzeczy na później, zwane prokrastynacją, to nie tylko kwestia braku motywacji czy silnej woli. Z naukowego punktu widzenia to złożony proces związany z funkcjonowaniem naszego mózgu, zwłaszcza u osób z A D H D. Badania pokazują, że u osób z A D H D system nagrody i mechanizmy kontroli poznawczej działają inaczej niż u osób neurotypowych. Kluczową rolę odgrywa tu dopamina, neuroprzekaźnik odpowiedzialny za motywację, poczucie nagrody i inicjowanie działania. U osób z A D H D jej poziom jest niższy, co potwierdzają liczne badania neurobiologiczne. To sprawia, że rozpoczęcie zadań, zwłaszcza tych nudnych lub przytłaczających, wydaje się niemal niemożliwe, ale są sposoby, by sobie z tym radzić. Po pierwsze, zmniejszaj zadania do mikrozadań. Posprzątaj kuchnię, staje się umyję jeden talerz. Świętuj każdy, nawet najmniejszy sukces. To jest postęp. Następnie wypróbuj zasadę pięciu minut. Powiedz sobie, że zrobisz coś tylko przez pięć minut. Najczęściej to rozpoczęcie jest najtrudniejsze, a kiedy już zaczniesz, łatwiej jest kontynuować. Używaj też timerów lub przypomnień w telefonie. Zewnętrzne sygnały pomagają ci utrzymać się na właściwych torach, jak latarnia morska na Bałtyku. I co najważniejsze, nie obwiniaj się. Mózgi z A D H D potrzebują strategii, a nie wstydu.